Dzień dobry. Witam wszystkich Państwa w tym no, trudnym czasie dla wszystkich. Dzisiaj przygotujemy schab o dziwnej nazwie Hakuna Matata. Upieczemy go. Najpierw tutaj pół kilo schabu pokrojonego w plastry. Można lekko rozbić, ale niekoniecznie. Opruszymy solą, pieprzem, mąką i będziemy obsmażać na oleju.
I teraz ja się wtrącę. Co ty zaczynasz Suahili mówić w języku? To jest bez problemów inaczej.
Mm, bardzo się cieszę za ciekawostkę.
I Król Lew śpiewa, piosenka Hakuna Matata. Tam był.
No to można sobie włączyć y, do pracy piosenkę z Króla Lwa. <laughs>
No, tam coś było, że Hakuna Matata. Hmm. A zresztą, proszę Państwa, panowie, kobiety mówią rebusami, jak to było w którymś tam programie. Nic nie wiadomo, o co się rozchodzi.
Plastry są cienko pokrojone, obtaczamy je w mące
Pół centymetra.
i będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Ja to robię na oleju. Na razie sobie je obtoczę w mące.
Hmm. Słyszę, że tu coś strzela.
Skwierczy, nie szczela. Już mogę kłaść.
No zobaczę. E nie, to mi się przestrzelało.
I obsmażamy po kolei.
Tak? I teraz będziesz dalej obtaczała, tak?
Tak.
No to obtaczaj.
Odwracamy plastry na drugą stronę. Jest to dosyć duży gaz. I smażymy. Obsmażone plastry układamy w naczyniu żaroodpornym. Smażymy następne.
Nareszcie będzie coś do zjedzenia, a nie tylko te ciasta i ciasta. To nie? No.
Kilo obmytych i oczyszczonych pieczarek kroimy w takie paski.
Obmytych?
Tak jest. Ja szczoteczką to szorowałam każdą jedną pieczarkę. Kroimy w paski.
Jakie paski? To są paski, paski.
Plasterki.
Mi się wydaje, że to dłuższe.
Plasterki, przepraszam bardzo.
Takie. Widzisz, po to tu jestem. No tak mówią, że się wtrącam i gadam. Hmm.
Większe pieczarki to możemy najpierw na przykład nóżkę pokroić, później ją na pół, na pół i dopiero takie półplasterki.
O, widzisz. Spryciula.
I tutaj tak samo nóżkę w plasterki i dopiero paski można na pół tak samo. I siup.
No tam już pokrojona jest micha.
Jedną dużą lub dwie y, mniejsze cebule kroimy w piórka i będziemy to obsmażać.
Na pół i później takie te, tak?
Mhm. Można właśnie w ten sposób w piórka kroić, a można również na pół i takie półtalarki cieniutko pokroić.
To teraz rób półtalarki.
Wrzucamy na patelnię z olejem, rozgrzana już patelenka. Lekko podsmażymy, oczywiście nie zrumieniamy. Do tego za chwilę wrzucimy pieczarki
To patelenka to raczej półgarnek. Rondelek, tak się nazywają.
na małym ogniu.
Gdzie te pieczarki?
W tym czasie tutaj mam dwie papryki.
O.
Ja mam dwie czerwone, w dobie kryzysu takie mi się udało znaleźć, ale lepiej by było czerwona i żółta na przykład. I będziemy kroić paprykę w paseczki.
No to gorąco.
<clears throat> Oczyszczamy, tutaj pomieszam cebulkę. Powiedzmy na takie szóstki i, i w paski kroję. Cebula jest lekko podsmażona, tak zeszklona, że tak powiem, i wrzucam pieczarki. Pierwszą partię,
One się i tak zmniejszą.
oczywiście, drugą, może w dwóch partiach, nawet w dwóch etapach.
Ale to do jakiej? Ale to nie będą takie do zupełnie przysmażone. Przecież one będą chyba w tym, co nie?
No muszą zmięknąć, znaczy się z, z, no, ściąć się.
No dobra, dobra. Tyle zostało.
Zaraz resztę dosypię, zaraz się skurczą.
Pieczarki zmniejszyły swoją objętość, już wszystkie zostały tutaj wrzucone. Dodaję paprykę i podduszam wszystko chwilkę.
Pod przykryciem czy bez przykrycia?
Można i pod przykryciem, można bez przykrycia.
Dobrze. Ładny kolor.
Trochę to duszę pod przykryciem. Całość posolę. Troszkę popieprzę. Niedużo. Zamieszam i jeszcze chwilę duszę.
Coś strzeliło.
Do całości chwilkę już to nie, nie dusimy do miękkości, ponieważ to będzie nam się dusiło, yy, piekło w piekarniku. dwieście mililitrów koncentratu dodajemy
Jakiego? Pomidorowego.
pomidorowego.
No, może jabłkowego. Widzę, że to jest jakiś ostry.
Do tego damy... Nie, to jest koncentrat zwykły.
Aha, bo ja się nie znam.
Teraz tak, dodam tutaj, se odmierzę yy, dwieście mililitrów keczupu pikantnego.
dwieście mililitrów.
Odmierzę sobie tym samym słoiczkiem.
O ty. Keczupu pikantnego.
Tak.
Mhm. Bez konserwantów.
No niestety chwilkę to trwa.
No już widzę, że jesteś gotowa.
Już jestem gotowa. Dodajemy ten keczup. Może ja nie będę do końca tutaj pokazywała, żeby to czas płynie. Ja zaraz sobie dodam resztę.
Mhm.
Trzy łyżki y, octu winnego jabłkowego
Mhm. I zamieszasz.
i trzy łyżki i trzy łyżki cukru.
Tutaj był tamten yy, keczup.
To wszystko zamieszam. Na razie może bym prosiła operatora o przerwanie. Do całości dodaję pół łyżeczki czosnku granulowanego,
Operator włączył kamerę.
ostrą paprykę. Ja dam taką łyżeczkę płaską na razie, później wszystko całość próbujemy i doprawiamy do smaku. Wymieszam i jeszcze momencik yy, podusimy, ale taki naprawdę momencik, wszystko razem.
To była kobieta jakaś na tym czosnku, widziałem.
Operator wyłącza.
Doprawiamy do smaku. Ja spróbowałam, według mnie jest w porządku, może ciut za dużo papryki, ale to się jeszcze,
Proszę o łyżkę.
to się jeszcze, proszę bardzo, yy, skonsumuje, yy, przegryzie. Jak dzieci są małe, to lepiej mniej tej papryki.
Ostre troszkę tutaj jest. A ten?
I całość wylewamy na schab. I wstawiamy do stu osiem, do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni. I pieczemy około tak godziny, może troszkę dłużej.
Ostre.
No to można pół, ja napiszę pół łyżeczki papryki y, ostrej, a nawet może wie państw, wiedzą Państwo, jeżeli małe dzieci, to, to można dać słodką oczywiście.
Słodko. Mm.
I całość wjeżdża do piekarnika.
Na sto osiemdziesiąt?
Tak jest. Po godzinie pieczenia spróbujemy mięsko, czy już zmiękło, bo to głównie chodzi o mięsko. Wiadomo, resztę produktów to yy,
Gorące, wszystko.
czy starczy.
I jak tam?
Mm. Pycha.
Pycha? A już?
No uważam, że już. Można trochę dłużej.
Ostre jest?
Nie, nie czuję tej ostrości.
Mhm.
Nie czuję. I podajemy potrawy z ryżem, najlepiej moim zdaniem.
Z ryżem.
I
Dobrze.
dziękuję wszystkim za uwagę. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i zapraszam na następne spotkania.